Siemanko kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dawno, dawno, dawno mnie nie było. No to było związane z moimi tam prywatnymi tematami, musiałem poogarniać kilka rzeczy, ale już jestem. Dzisiaj taki szybki odcinek, nie wiedziałem za bardzo co przygotować. Ekstra pensja jakaś nowa, której jeszcze nie drapałem na antenie. No i w sumie standard. 53 zł w odcinku. Zapraszam do oglądania. Ok, polecimy sobie standardowo eksplozja za 3 zł, więc od tego dzisiaj zaczniemy. I co tu mamy? Mamy kiwi. Dajcie znać w komentarzu, czy się za mną stęskniliście, czy nie. No mówię, troszeczkę było, nawarstwiło się spraw do ogarnięcia, takich domowych i zawodowych, i trzeba było troszeczkę poogarniać, nie miałem czasu i no nie miałem skupienia do tego, żeby tutaj coś drapać, ale tak jak mówię, zaczynamy dzisiaj sobie takim odcineczkiem w sumie lightowym. Zobaczymy, jak tam to wyjdzie, czy taka przerwa dobrze nam zrobi, czy nie. To się jeszcze okaże. Ale na tą chwilę fajnie, że w końcu sobie coś mogę podrapać, bo przez ten czas w ogóle nie drapałem, nawet poza anteną po prostu nawet nie byłem tam w żadnej kolekturze, bo nie miałem na to czasu. Ale mam nadzieję, że dzisiaj miło mnie to przywita, te zdrapki mnie miło przywitają i będziemy mogli sobie tutaj jakąś fajną nagrodę obejrzeć na antenie. Na razie mamy melony. O, tutaj mamy melonów sporo. Nam się tu udało trafić. Dobra, co my dalej mamy? Mamy awokado, mamy tu, nie wiem, czy widzicie wszystko tak, już wypadłem z rytmu tworzenia tutaj wideo. Mam nadzieję, że jest to czytelne w miarę, co robię teraz, że widzicie. Dalej mamy ananasy. Tu mamy ananasy, tu mamy ananasy, tu mamy ananasy i tu mamy ananasy. No i dobra, i chyba po ananasach. Dalej co mamy? Figi. Figa, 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 figa. To też sporo tych fig nam tu wjechało. Dalej mamy co? Pomarańczki. Tu mam, widzę, 3. Tu na górze jeszcze ominąłem dwie. Tu mamy 3 i to by było na tyle. Mamy gruchę.
Mamy gruchę, mamy gruchę. Czy coś nam się tutaj pokazuje ciekawego? No na tą chwilę chyba nie. Tu mamy banany. I tyle. I tu mamy co? I tu mamy wiśnie. No niestety. No niestety. Tu pusto, pusto, pusto. Wszędzie pusto. Zdrapka jest przegrana. Ok, lecimy sobie teraz z tą ekstra pensją. Mamy, co my tu musimy zrobić? Jak swoich liczb jest taka sama. Ok, ekstra pensja standard. Dobra. To lecimy. No, jak się fajnie drapie, drapie się jak ten złoty los. Taki jest śliski. Ta warstwa ścierna jest taka śliska. Dobra, mamy 34, 15, 6 i 14. I szukamy, szukamy. Mamy, słuchajcie, ekstra pensję. No, oby jeszcze jedna nam wpadła. Trzynastka jest obok, 24 nie mamy i 23 też nie mamy. A tu mamy 16, mamy 14, 15. Widzicie, jak obok się wszystko trafiło. Dobra, lecimy sobie z tej strony. Czwóreczka, trzydziestka, dwunastka, trzydziestka dwójka, brak i trzydziestka piątka. No wszystko, wszystko obok, ale pudła. Lecimy jeszcze jedną mamy. Ładnie wygląda zdrapeczka, fajnie się prezentuje. Mamy 34. Znowu mamy szóstkę, tam też mieliśmy szóstkę i też mieliśmy 34, zobaczcie. No ale jaja. No dobra, zobaczymy, co dalej mamy. Mamy jedynkę, tam nie było i mamy trzynastkę, była czternastka i piętnastka. Dobra, lecimy. Tu mamy co? 15, no tam było. Mamy 7, mamy 27, trójkę i trzydziestkę. I dalej mamy co? Mamy czternastkę, mamy trzynastkę, mamy ekstra pensję, mamy 22, 11 i 32. No i chyba jednak nie będzie takiego szczęścia powitalnego. Lecimy sobie z diamentami. Lecimy sobie z diamentami. Zobaczymy, co te diamenty tutaj mają dla nas. Mamy 12, widzicie wszystko? Tak, widzimy wszystko. Dobra, mamy 12, 22, 26, 3 i 37. No, no, no. Dawaj, dawaj, dawaj hajs. 7 brak. 1 brak. 6 brak. No co tu się dzieje? 25 brak. Mamy 26. 8 brak. Mamy 3. No nie podoba mi się. Dalej mamy co? Mamy 38.
Mamy 26, jest, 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 jest. Także o tyle dobrze, że nie będzie pusty odcinek. Mamy 19, nie mamy, mamy 31, nie mamy. I tu mamy 39, niestety nie mamy. Tu mamy 36, mamy 37. 24 nie mamy. 13 mamy, 12. Jest dziewiątka moja, ale to nic nam nie da. I mamy 14, której też nie mamy. 35 nie mamy. 11 nie mamy. 23, to mówisz, znowu obok, znaczy chciałem powiedzieć, że również, ale znowu obok. I tu mamy czwórkę, czyli tu wygrywamy hajs 26 tylko i wyłącznie pod tytułem 10 zł. Tyle wygrywamy. Dobra, sobie to tu odłożę. I lecimy, słuchajcie, 500. Mamy 500 w banku. Patrzymy, trzymajcie kciuki. Pokomentujcie coś, pogadajmy, bo nie było interakcji dawno między nami. 39, ok. I co dalej mamy tutaj? Mamy 30, mamy dwójkę, mamy 27, czyli mamy tu oboczek i tu oboczek. Tu mamy 14 i mamy 35. Nic z tego, 24, nic z tego, 21, 15 obok, 28 i 36 też tu nie mamy. No mamy 26, to mogłoby dać 18, mamy 17 i 16. 1 to w ogóle za niziutko, 9 znowu moje, ile tu było? 500 zł, kurde. No, ciekawe kiedy. Czy ponownie mi się uda jakąś taką fajną nagrodę wyciągnąć w tych zdrapkach? No tracę nadzieję, powiem Wam szczerze. Ale to może dobrze, że tak trochę w sumie zrobiłem taką pauzę, to trochę człowiek ochłonął i no i może będzie lepiej. No nic nie było, jeszcze sprawdzę kontrolne, bo sobie tu gadamy. GD, tak, pusto, na razie mamy tylko dyszkę zwrotu. Wszystko w rękach białej czekolady, jak ja to już zauważyliście, mówię. Biała czekolada. Szukamy pliku albo siódemki. Co my tu mamy? O, może jeszcze ciupeńkę Was dam bliżej. Mamy serce, o wysoko tutaj mamy świnkę, mamy bransoletkę, lustro, klucz. Tutaj mamy zegarek, mamy perły, pierścionki, kolczyki i dzwonki. Dalej mamy śminki, kuferki, torby.
Prezenty i naszyjniki. Mamy okulary. Jest siódemka, już troszeczkę zdrapałem. No to zdrapię, trudno. Mamy 20 zł, <coughs> bo mamy razy 2, tak? W przypadku siódemki bardzo fajnie. Kapelusz i róża. Tutaj mamy razy 2 siódemeczkę, czyli mamy dwie piękne dychy. Bardzo się cieszę, czyli mamy 30 zł, kochani, nie jest tak źle. I jeszcze jedna zdrapa przed nami. 30 zł, nie jest źle. Mamy 28, 35, 46, 45, słuchajcie, i 40. No tutaj teraz wysoko, ładnie podrapię, żebyśmy wszystko widzieli. No wysoko, wysoko. Zobaczymy, czy lotto też rozlosuje wysoko. Mamy 22, mamy 39, 34, no blisko, ale to teraz spadliśmy za nisko, 14, 47, bardzo blisko mieliśmy, pomiędzy nawet można powiedzieć, 13 nas nie interesuje, 8 nas nie interesuje, 49, no prawie, prawie, 48, 11 niestety, 24, mamy 28 i mamy 29, słuchajcie, 36, a mamy 35. Także widzicie, jak to, czyli nic się nie zmienia w lotto. Wszystko tutaj strzela, żeby połechtać, ale żeby dać, to tak nie za bardzo. 40 mamy, zobaczcie, 40 mamy, a mamy tutaj o, znowu cyrk 41, 42, 27, mamy 28 i 37 i niestety nie mamy nic. Tu mamy O, T, tak, OTM. Ok, kochani, nie będę robił podsumowania, ile tam 53 w odcinku, zwrot 30, ponieważ tutaj siódemka nas odratowała razy 2, razy 2 siódemce i tu mieliśmy dyszkę w diamentach. Także całkiem nieźle. Dzięki Wam za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego razu. Buziaczki, pa!